Cześć, witajcie, prezenter Alien, kłaniam się bardzo, bardzo gorąco. Dzisiaj oczywiście odcinek troszeczkę w innym, że tak powiem, wykonaniu, a mianowicie możecie sobie zamienić go na spokojnie w podcasta albo najzwyczajniej w świecie pooglądać view z hełmu, jak wygląda Holandia podczas moich jazd niemalże codziennych. Oczywiście temat przewodni dzisiaj to temat Ubera, ale tym razem ten odcinek zawiera szczegółowe informacje od A do Z. Nie mam mercy, więc tutaj na spokojnie dowiecie się wszystkiego, jak zrobić, jak najzwyczajniej w świecie założyć konto, ile oczywiście się zarabia, czym najlepiej jeździć, wszystko krok po kroku. A więc jak jesteście gotowi, moi mili, to zaczynamy. Odcinek specjalnie dla wszystkich tych, którzy zadają pytanie, jak zacząć współpracę z Uber Eatsem. No to co, gotowi? Oczywiście na sam początek potrzebujemy aplikacji Uber Eats. Ale to nie jest aplikacja zwykła Uber Eats, tylko Uber Eats dla kierowców, pospolicie zwana Uber Eats Driver. No i co dalej? Ściągamy oczywiście tą aplikację, otwieramy i klikamy zarejestruj. Oczywiście kiedy już klikamy zarejestruj, otwiera nam się ponownie kolejna karta, w której wpisujemy wszystkie swoje, zaznaczam, prawdziwe dane. Wpisujemy swoje imię, nazwisko, wpisujemy maila, wpisujemy, jak się nie mylę, chyba również numer telefonu, o ile automatycznie numer telefonu nie zostanie przypisany nam z karty, z której korzystamy, a więc tu warto mieć numer holenderski od razu włożony. I co dalej? Na samym końcu mamy ikonę kod polecający. No i tutaj, jeśli chcemy zarobić dodatkowe pieniążki od Ubera w granicach od 150 do 200 euro, potrzebujecie kod polecający. W sprawie kodu polecającego proszę Was, byście pisali do mnie prywatnie. Jeśli wejdziecie tutaj na kanale YouTube w zakładkę informacje, tam na dole macie numer telefonu, na ten numer telefonu możecie napisać SMS-a lub możecie najzwyczajniej w świecie wysłać wiadomość WhatsAppem. Ja Wam immediately odpowiem, a Wy wtedy sobie wprowadzicie ten kod polecający.
No i mamy kod polecający, klikamy zatwierdź. I tutaj zaczyna się dopiero tak naprawdę wyścig szczurów. Musimy dołączyć zdjęcie swojego dokumentu. Może być to dowód osobisty lub paszport. Oczywiście przód i tył. Dołączamy zdjęcie profilowe, jak i również dołączamy zdjęcie karty bankomatowej, karty bankowej, ale holenderskiej. Nie jest honorowane już nic innego poza kartą holenderską. Ale oczywiście niektórzy mogą powiedzieć, mam problem, bo ja nie mogę otworzyć konta w Holandii, jak ja mam to zrobić? Tutaj ja Wam polecam, z pomocą przychodzi Bunqu. Bunq najzwyczajniej w świecie wysyła Wam kartę. Aczkolwiek pamiętajcie, że Bunq wysyła kartę troszeczkę inną niż reszta kart, dlatego że normalnie karta holenderska, <laughs> na przykład banku ING, Rabo czy ABN, posiada z przodu, czyli na grafice danego banku numer konta. Z kolei Bunq posiada ten numer z tyłu, więc musimy zrobić dwa zdjęcia, połączyć je w jedno zdjęcie i wtedy dodać. A więc mamy zdjęcie profilowe, mamy zdjęcie dokumentu, mamy zdjęcie karty. Następnie potrzebujemy również wejść potem już, kiedy już wyślemy to. Oczywiście mamy jeszcze opcję dodaj zdjęcie torby. Tutaj torbę możemy zamówić przez internet ze sklepu internetowego Ubera i wtedy automatycznie to zdjęcie zostanie gdyby zaakceptowane, gdyż żeby kupić torbę, trzeba zalogować się loginem Ubera, a więc tym się nie przejmujcie. Zawsze jest rozwiązanie. W innym przypadku możecie kupić torbę gdzie chcecie, ale musicie wtedy zrobić ładne zdjęcie razem ze swoim dokumentem i to będzie potwierdzenie, że ta torba jest wasza, a nie Kowalskiego. No i w ten sposób przejdziecie weryfikację. Jak już oczywiście przechodzicie weryfikację, wchodzimy w zakładkę płatności albo w wallet tak zwany, czyli w portfel i tam dodajemy konto do wypłat. I teraz najważniejsze. Najzwyczajniej w świecie, kiedy już to wszystko przejdziemy, może nas poprosić o numer rozliczeniowy. Tutaj, jeśli macie problem z tym numerem, zapraszam do mnie prywatnie, piszcie do mnie priv. Wszystkie osoby, które będą z mojego kodu polecenia, dostaną, że tak powiem, magiczny kluczyk, jak to szybko przejść. A ci, którzy nie, no cóż, będziecie musieli sobie poczekać 2 tygodnie na ten numer. No i w ten sposób zaczynamy karierę z Uberem. A tak naprawdę jakie są profity? No i profitów jest naprawdę wiele. Jeden z tych profitów to na przykład nienormowany czas pracy. Sami wybieramy, kiedy chcemy pracować, czyli po prostu logujemy się do aplikacji w danej miejscowości, w której jest obsługiwany Uber.
No i zaczynamy pracę. Kończymy tak samo o godzinie, której chcemy. W dowolnej chwili. Tuż po realizacji ostatniego zamówienia możemy wcisnąć guzik koniec, dziękuję, login out. Lub nawet podczas ostatniej dostawy możemy zaznaczyć czerwoną łapkę i to będzie dokładnie opisane jako nie przyjmuj więcej zamówień. I po ostatnim zamówieniu z automatu nas wyloguje. No ale ile się tak naprawdę zarabia w Uberze? No powiem Wam, że Uber ma wiele opcji. Jedną z tych opcji jest na przykład booster. Boostery są w miastach, jest to zawsze pokazane na mapie Ubera w aplikacji i zaczynają się one od 1.1, a kończą nawet na 4.0. Co to oznacza? <coughs> Przepraszam. Oczywiście 1.1 to 110% płatności, a 4.0 to 400% podstawowej płatności. A więc na przykład na przykładzie miasta Den Helder, wróć, na Alphen aan de Rijn. Teraz jest 1,7. Najzwyczajniej w świecie rejsy takie po 2-3 km zaczynają się w granicach 8 nawet do 9 euro. Jak już mamy takie 3-4 km, to już mamy nawet po 10-11 euro. A to wszystko za sprawą właśnie boostera, gdyż dostajemy 70% dodatkowej płatności do pensji, bo booster jest 1,7. Ale mało tego, oczywiście są jeszcze dodatkowe questy, na przykład po wykonaniu 3 przejazdów otrzymujemy dodatkowe 4 euro, po przejechaniu kolejnych dwóch dostajemy dodatkowe 4 euro, ale tak naprawdę na przykład w Lejdzie możemy dostać za 16 przejazdów 45 euro dodatkowo, prawda? Gdyż normalnie za te 16 rejsów mamy płatne, plus 45 euro dostajemy dodatkowo. No więc są nawet bonusy. No dzisiaj mnie trochę kaszel męczy, ale to kaszel palacza. Ja myślę, że jeszcze dwie fajki i będzie elastycznie. Ale oczywiście pędzimy dalej. Również są opcje pod tytułem czym tak naprawdę opłaca się jeździć w Uberze. W Uberze oficjalnie można jeździć skuterem, można jeździć rowerem. Samochodem oficjalnie jeździć nie można, aczkolwiek wielu kurierów to praktykuje, czyli tak naprawdę można powiedzieć, że z przymrużeniem oka możemy jeździć dowolnym pojazdem, który przemieszcza się z jakąś tam większą prędkością niż pieszy. Najzwyczajniej w świecie pamiętajcie o tym, że w Holandii są skutery dzielone na dwa. Jedne mają niebieskie blaszki, kolejne mają najzwyczajniej w świecie blaszkę żółtą. I teraz niebieska blaszka to jest prędkość do 25 na godzinę, a więc jeśli mamy brać skuter jadący 25 na godzinę, wziąć rower elektryczny, który jedzie z podobną prędkością, a czasami nawet wyższą, należy to rozważyć, dlatego że na rowerze jednak spalimy trochę kalorii. No czasami się namęczymy, no na skuterze siedzimy sobie wygodniej i sobie jedziemy, tak? Ale z kolei kiedy wybieramy tryb niebieskiej blaszki, zamiast niebieskiej blaszki żółtą blaszkę, wtedy nasza prędkość wzrasta do 50-55 nawet kilometrów na godzinę. Co za tym idzie, zarobki też idą maksymalnie do góry. <clears throat> Dlaczego idą do góry? Zarobki mianowicie też są uzależnione od ilości przychodzących orderów. Jeśli realizujemy bardzo szybko zlecenie, czyli odbieramy, bardzo szybko dostarczamy do klienta i po dostarczeniu do klienta wracamy w punkt ciepły, czyli w okolicy na przykład McDonalda, bo stamtąd braliśmy, system zaczyna analizować nas i ile czasu potrzebujemy. I może się okazać, że będziemy dostawać troszeczkę rzadziej, ale dłuższe rejsy lub na przykład będziemy dostawać różne rejsy średnie i długie, dlatego że bardzo szybko wykonujemy te trasy. Przez co nasze zarobki windują się jeszcze, jeszcze wyżej. Oczywiście również pamiętajcie o tym, że ważne jest pogoda. Jeśli mamy naprawdę piękne słońce, piękna słoneczna pogoda, za dużo tych dostaw nie będzie w ciągu dnia. Najlepsza liczba dostaw, największa liczba dostaw jest zawsze po godzinie 17, kiedy ludzie wracają do domu. Wtedy mianowicie również pogoda troszeczkę zaczyna, że tak powiem, podupadać. I tak naprawdę jeśli pada, jest naprawdę mnóstwo zamówień. Jeśli świeci słońce, tych zamówień jest mniej. Aczkolwiek zawsze po godzinie 17 jest multum zamówień, dlatego że po godzinie 17 ludzie wracają do domu, są głodni i po prostu zamawiają, tak? Może się zdarzyć, że nawet w wakacje będziecie mieli ordery na przykład do parku czy w okolicy jakiegoś budynku i będzie opis, że spotkanie pod drzwiami czy spotkanie pod wejściem do parku. <clears throat> No, mianowicie Uber dostarcza wszędzie. <clears throat> To są takie najważniejsze aspekty, które powinniście znać. Oczywiście jest możliwość kupienia sobie odzieży Ubera. Można kupić sobie bluzę, można kupić sobie wodoodporne spodnie razem z kurtką, można również postarać się o czapkę, jak i również o dwa rodzaje torby. Jedna torba jest teleskopowa, czyli taka ekstra przestrzeń, która jest rozkładana po odsunięciu zamka, lub tak zwany twardy cube, który jest cały czas, że tak powiem, wielki, sztywny i czasami niewygodny. Ale jeśli jeździmy rowerem i chcemy sobie na bagażniku zainstalować, to od razu Wam polecam teleskopówkę, dlatego że możemy tam naprawdę wiele upchać. A czasami McDonald's potrafi wręczyć nam 4 torby, gdzie tak naprawdę Uber mówi o tym, że 3 torby to jest maksimum, a przy 4-5 torbach to już powinno się zamawiać drugiego kuriera i to powinna zrobić restauracja, ale nie zawsze oni to robią, więc czasami warto mieć troszeczkę większą torbę.
Co ja Wam tu jeszcze mogę dodać odnośnie Ubera? Wypłaty. To jest bardzo istotne. Jak wyglądają wypłaty? Wypłaty do 25 przejazdu są wypłacane każdy poniedziałek. Z kolei po 25 przejazdach macie możliwość wypłat codziennie. Czyli na przykład poniedziałek pracujemy, wieczorem wypłacamy, we wtorek rano mamy pieniążki. Ale pamiętajcie, że w weekend nie dostaniemy tych pieniędzy. <clears throat> Mianowicie pieniądze za jazdę w piątek, sobotę i niedzielę otrzymujemy z automatu w poniedziałek. Ale jest jeszcze jeden trik. Jeśli chcemy pieniądze otrzymać w poniedziałek z samego rana, warto w niedzielę po zakończonej pracy nacisnąć wallet, wypłata, wypłata natychmiastowa. Wtedy pieniądze nam przyjdą bardzo wcześnie rano. Jeśli nie zrobimy tego, w poniedziałek pieniądze mogą przyjść nawet do godziny 18. Więc to jest po prostu kwestia, czy nam się spieszy z wypłatą, czy nie. Kiedy otrzymujemy tak naprawdę bonus? Bonus na przykład za to, że użyliście mojego kodu. Taki bonus otrzymujemy w ciągu 7 dni roboczych po przejechaniu 25 przejazdów. Więc jak miniemy 25 przejazd, pojedziemy 26, wtedy system z automatu dolicza nam od 150 do 200 euro w ciągu 7 dni kalendarzowych. A więc mamy miłą niespodziankę, tak? Czasami jest to po 2 dniach, czasami jest to po 5 dniach, czasami ktoś otrzymał po tygodniu, ale zawsze, zawsze otrzymuje. Jak wygląda opcja tutaj podatków, bo dość często też ludzie pytają, jak to wyglądają podatki, czy muszę płacić podatek. Tak, w Holandii podatek się od każdego jednego eura płaci, aczkolwiek tutaj jeśli zaznaczamy małą firmę, czyli zarobki do 20 tysięcy euro, wtedy płacimy podatek raz w roku. W przypadku, kiedy nie zaznaczamy małej firmy, podatek płacimy raz na 3 miesiące. Jest to rozliczane. Wtedy warto mieć księgowego. Jak chcecie dobrego księgowego do Ubera, skontaktujcie się ze mną, dam wam dobrego księgowego i jeśli oczywiście będzie miał jeszcze wolne miejsca, żeby kogoś przyjąć. Ostatnio troszeczkę go oblężyłem, <laughs> że tak powiem. Ale ostatnio też mi się zdarzyło, że dzwonił, że ma 3 wolne miejsca, bo akurat 3 kurierów, że tak powiem, zwolniło miejsce. I wtedy macie najzwyczajniej w świecie pana, który was rozliczy. Koszt rozliczenia to jest około 40 euro. No i oczywiście ile płacimy podatku? Słuchajcie, jeśli chodzi o podatek, to jest kwestia naprawdę mocno ekstra super sporna. Dlatego, że niektórzy twierdzą 29%, inni twierdzą 27%. Księgowy mówi wyraźnie.
Każda jedna osoba ma różne zniżki. A więc tak naprawdę punktem wyjściowym jest powiedzmy te 27%, tak, które należy oddać do państwa, ale możemy mieć zniżki, tak, i możemy dostać zniżkę ileś tam procent, czy ileś tam set euro za jakąś tam rzecz, za ileś tam lat, czy za początek, że zaczynamy dopiero. To jest naprawdę indywidualne, pamiętajcie o tym. Nie można jednoznacznie stwierdzić, że od każdego eura odprowadzane jest 27 centów. Nie. Prawnie to tak wygląda, ale druga strona prawa daje nam zniżki i te zniżki powodują, że zamiast oddać 27 centów z eura, oddamy tylko 15, prawda? Bo mamy zniżki za ilość godzin. Pamiętajcie, że macie zniżki za kilometry przejechane, racing costy, prawda? 19 eurocentów za każdy przejechany kilometr, a Uber oczywiście wystawia nam fakturę miesięczną, w której zaznacza, ile łącznie kilometrów zostało przejechane do klienta. <coughs> Więc to też jest zniżka. A więc o podatkach za mocno nie rozmawiajmy, bo to jest temat rzeka i dość kłótliwy temat, ale powiem Wam, że gdyby się nie opłacało, na pewno większość kurierów by nie pracowała. Jakie są zarobki? Tak pod koniec podsumujmy to, że zarobki tygodniowe wahają się w granicach od 500 nawet do 800 euro na tydzień. Wszystko zależy od tego, ile godzin pracujemy. Ja Wam mogę powiedzieć, że ostatnio się tak opitalałem, no nie miałem trochę czasu, bo najzwyczajniej w świecie trochę mnie firma zżerała. Musiałem trochę spraw pozałatwiać i za 21 godzin dostałem 515, 508, coś takiego, czy 518 euro, tak? Za 21 godzin online. Zaznaczam online. I to jest właśnie najważniejsze. Najważniejsza rzecz, którą wam powiem na koniec, mianowicie jest czas online i real. Czas online to jest to, co jesteśmy zalogowani w aplikacji, ale pamiętajcie, że czasami możemy 30-40 minut czekać na order i wtedy najzwyczajniej w świecie no, zaczyna się zabawa, bo na przykład w ciągu godziny zrobimy sobie dwa krótkie ordery, z czego 30 minut jeszcze siedzimy, no ale w te 30 minut możemy iść do sklepu na zakupy, możemy sobie pokupować co chcemy, możemy sobie podzwonić, możemy sobie pogadać ze znajomymi, zjeść obiad i tak dalej, i tak dalej. Aplikacja, jak będzie nas potrzebować, to nas po prostu zawoła, poinformuje, że słuchaj, masz rejs za 9 euro, czy akceptujesz?
No, w żadnej innej pracy tak nie macie. Musicie po prostu stać i pełne 8 godzin robić, tak? Tu z kolei należy taką ostrożność szacunkową zachować, że mniej więcej przy 8 godzinach online tak naprawdę jeździmy, jesteśmy w ruchu do klienta i z powrotem przez około 3-3,5 godziny. A reszta przy takiej słonecznej pogodzie to jest po prostu obijanie się i czekanie. Aczkolwiek przy deszczowej pogodzie troszeczkę inaczej to wygląda na 8 godzin. Ostrożne szacunki mówią, że to jest około 5 godzin, 4,5-5 godzin jazdy, bo to znaczy, że mamy o wiele więcej orderów. No i oczywiście o wiele większy zarobek. Jeśli Wam się spodobał ten materiał, oczywiście dajcie łapkę w górę, możecie napisać komentarz, jeśli macie pytania odnośnie Ubera. Ja te wszystkie komentarze zbiorę w kupę i zrobię z tego jeden odcinek taki konkretny jak ten. Mam nadzieję, że dość jasno Wam wytłumaczyłem, jak dołączyć do Ubera. Pamiętajcie, zakładka informacje, tam jest numer telefonu do mnie. Możecie spokojnie do mnie zadzwonić, poprosić o kod polecający, wtedy będziecie mieli bonus. Jeśli macie jakiekolwiek inne pytania odnośnie tego, jak kupić torbę, gdzie kupić torbę i w ogóle zabłądziłem w aplikacji, nie bójcie się, zawsze możecie na WhatsAppie albo po prostu na telefon zadzwonić. Ja zawsze udzielam rady. A osoby, które dołączają do Ubera z moim kodem polecającym, równocześnie trafiają do grupy WhatsAppowej Uber Poland, <laughs> czyli polski Uber za granicą, bym tak powiedział. <coughs> Przepraszam. Więc najzwyczajniej w świecie potem możecie się wymieniać informacjami z innymi Uberowcami, którzy jeżdżą w innych miastach, podpytywać, co u nich słychać, jak się u nich jeździ, ile zarabiają i tak dalej. Zawsze miła atmosfera. Teraz najzwyczajniej w świecie mówię Wam miłego dnia, miłego wieczora, w zależności o której godzinie tego słuchacie. Jeśli Wam się podobało, wypatrujcie dalszych odcinków. Ja Was bardzo, bardzo gorąco pozdrawiam i do usłyszenia. Prezenter Alien. Pozdrawiam. Cześć.